Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na dużą dawkę kolorówki, ponieważ będziemy mówić o produktach, które można znaleźć poniżej 20 zł. Nie sięgałam po kolorówkę poniżej 10 zł, ponieważ tak naprawdę mam mało takich produktów. Jest kilka do 10 zł, natomiast często one przeważają. Jest to 15, 18 zł, 20, więc nie chciałam, żeby się pojawiały komentarze, że tytuł nawiązuje do jakby 10 zł, a pojawiają się droższe produkty. Także zaczynamy może od produktów do twarzy i tutaj mam dwa produkty, ponieważ ciężko mi było znaleźć podkład poniżej 20 zł. Naprawdę jest ciężko, ponieważ przeważnie mam kosmetyki, które kosztują 25 zł, 30, 50, 120, 150, więc to są naprawdę różne przedziały cenowe, ponieważ jak wiecie, mam Maca, Estée Lauder, Vichy, L'Oreal, nie wiem, Bourjois, także to są produkty, które w granicach 30-40 zł możecie znaleźć, ale wiecie, dobry podkład jest godny zainwestowania. Natomiast znalazłam taką fajną formę zastępczą, jeżeli chodzi o podkłady, czyli możecie sobie na przykład na stronie, nie wiem, Ekobieca, chyba wiem, że kosmetyki z Ameryki, Cocolita produkują, jakby mają w swoim asortymencie takie małe podkładziki. Ja bardzo często korzystam właśnie z tych Rimmel Match Perfection, ponieważ po prostu bardziej się opłaca. Powiem Wam szczerze, że się po prostu bardziej opłaca, ponieważ takie malutkie próbeczki, które mają połowę produktu takiego pełnowymiarowego, czyli 15 ml, kosztują 5 zł. Także to jest fajna forma, jeżeli chcecie sobie wypróbować podkład, chcecie mieć jakiś kolor na zimę czy na lato, a wiecie, że nie zdążycie zużyć jakby tego produktu, ponieważ macie kilka innych. Ja jestem taką przynajmniej osobą, to Wam bardzo polecam właśnie takie podkłady. Tutaj mam akurat setkę, czyli kolor, który idealnie się sprawdza zimą, natomiast zima się kończy i będę się jakby później smagać słońcem, gdzieś tam mnie na pewno złapie słoneczko, więc chciałabym po prostu wykorzystać ten produkt, a go nie marnować. Także to jest pierwszy kosmetyk, który mogę Wam polecić. A jeżeli chodzi o bazę do twarzy, to też już wiele z Was kupiło z mojego polecenia bazę firmy Rimmel i to jest Rimmel Lasting Primer. Bardzo fajna baza o takim kremowym wykończeniu, takiej konsystencji kremowej właśnie, która szybko się wchłania, bardzo ładnie wygładza skórę i przede wszystkim stwarza taki efekt tafli, gdzie skóra właśnie ładnie odbija światło, bardzo ładnie też się komponuje z podkładem. Jest to produkt, który przede wszystkim Was nie zapycha, także moim zdaniem jest godny Waszej uwagi, godny polecenia, także Rimmel Lasting Primer jest jednym z takich ulubionych moich produktów, a jak wiecie, ja rzadko sięgam po bazę, w związku z tym jakby ten produkt naprawdę jest godny Waszego zaufania i godny przede wszystkim polecenia. Kolejnymi kosmetykami będą pudry i tutaj mam dwa pudry, które Wam chciałam pokazać, w zasadzie trzy. Zacznijmy może od takiego mojego ulubieńca, który ma bardzo dobre krycie, ładnie trzyma się na buzi i naprawdę mogę na niego liczyć w różnych sytuacjach takich podbramkowych, gdzie muszę mieć bardzo ładny makijaż przez długi czas, który będzie po prostu idealny. I jeżeli mamy na przykład mniej kryjące podkłady, to w tym momencie po prostu sięgam po ten podkład, żeby zintensyfikować krycie, ładnie wyrównać ten koloryt. To jest Rimmel Lasting Finish.
Jak wiecie, to jest jeden z moich ulubionych podkładów. Wiem, że wiele z Was też kupiło z mojego polecenia ten produkt i jak najbardziej tutaj jesteście z niego zadowolone. Wiem, że niektóre z Was już kupują na zapas czasami na tej wielkiej promocji Rossmann minus 49%, nawet 2 albo 3 opakowania w zapasie, także jest to godny Waszej uwagi, a przede wszystkim produkt. No i moim zdaniem też tani, ponieważ na promocji możecie go zdobyć za mniej niż 20 zł, 15, 18, także jest to bardzo fajny, super kryjący produkt. Możecie go nawet użyć solo, jeżeli nie lubicie podkładów, lubicie tylko właśnie pudry, także namoczcie sobie gąbeczkę i wklepcie, będziecie miał ładne krycie, ładne wyrównanie tego kolorytu, no i przede wszystkim długotrwały produkt na Waszej skórze twarzy. Jeżeli chodzi o taki produkt matujący, który naprawdę uwielbiam, jest to produkt, który muszę Wam szczerze polecić, to jest Ecocera, to jest Fixer, to jest akurat, tutaj Wam pokazuję w zbliżeniu puder bambusowy, natomiast przez przypadek ja chciałam Wam pokazać ryżowy, to jest ten Fixer, który możecie zdobyć właśnie na stronach za 15 zł, także to jest naprawdę rewelacyjna cena, zwłaszcza że tutaj mamy aż 8 gram produktu, jest go po prostu dużo, natomiast ten bambusowy mi się gorzej sprawdza, powiem Wam szczerze, lepiej mi się utrzymuje w ogóle ten maty i nie przesusza mi się skóra, jeżeli używam tego pudru właśnie ryżowego, tego fixera, bardzo ładnie mi też jakby fiksuje ten makijaż dodatkowo, ale cena naprawdę przeważa za jego wyborem, także jeżeli robicie jakieś drobne zakupy, chcecie sobie coś dorzucić, a nie kończy Wam się puder, to na pewno spróbujcie tego właśnie pudru. Jeżeli chodzi o taki puder bardziej rozświetlający, to tutaj mam taki fajny produkt z firmy Kobo. Jego na promocję możecie zdobyć za 15 zł, on chyba w regularnej cenie kosztuje około 20, także się prawie mieścimy. To są Bright Pearls i to są mineralne pudrowe perełki subtelnie rozświetlające, ożywiające twarz, a dające aksamitny wygląd dziennego makijażu. I to jest naprawdę świetny produkt, który Wam bardzo ładnie rozświetla makijaż i moim zdaniem zdecydowanie lepsze ma wykończenie niż na przykład te słynne kuleczki z firmy Guerlain, a Guerlain to już jest koszt rzędu 180 zł, 250 nawet, w zależności od tego, na jakim sklepie kupujecie. Ja Wam kiedyś robiłam test nawet tych perełek, one mają właśnie takie wykończenie takich dużych drobin, gdzieś tam właśnie widzicie, to się mieni nieprzyjemnie, natomiast tutaj macie efekt satyny bardzo zdrowej, rozświetlonej skóry, także to jest produkt godny Waszej uwagi. Jeżeli chodzi o produkty brązujące naszą skórę, to tutaj mam dwa takie, które Wam mogę polecić, które uwielbiam. W ogóle marka Makeup Revolution jest jedną z moich ulubionych. To są produkty właśnie marki Makeup Revolution i mamy tutaj Vivid Baked Bronze, czyli produkt wypiekany, który uwielbiam. Pokazywałam Wam go już wielokrotnie w różnych makijażach do znudzenia, praktycznie mam go też dzisiaj na sobie, także widzicie, on bardzo ładnie rozświetla Wam skórę i jednocześnie stwarza taki efekt zdrowej skóry. To jest akurat Rock on World, także możecie go zdobyć na wszystkich praktycznie stronach, jeżeli chodzi o makijaż. Także Wam podlinkuję przykładowe strony, ponieważ on kosztuje w granicach chyba 15-20 zł, wydaje mi się. I często też jest na promocji, także jeżeli szukacie jakiegoś dobrego, taniego produktu, to myślę, że ten kosmetyk będzie godny tutaj polecenia.
Kolejnym produktem, już też słynnym na moim kanale, to jest I Love Makeup Summer of Love. To jest takie serduszko rozświetlające, które ma bardzo podobne wykończenie do tego właśnie Rock on World, także jeżeli się zastanawiacie nad takimi produktami, chcecie mieć jeden, to wybierzcie sobie właśnie albo serduszko, albo tamten produkt, natomiast ten ma dodatkowo rozświetlacz, także myślę, że też będzie fajnym rozwiązaniem, jeżeli chcecie mieć dwa w jednym, ponieważ jak macie taki malutki pędzelek do rozświetlacza, to spokojnie Wam tutaj jakby ten obszar zmiecie i nałożę sobie tutaj właśnie ten rozświetlacz. Także to są produkty, które kosztują w granicach 20 zł. Bardzo często strony robią w ogóle jakieś wyprzedaże na Makeup Revolution, także spokojnie coś znajdziecie dla siebie. I dalej mamy, słuchajcie, paletki. Paletek mam 3. Tutaj nawet taka malutka się pojawi. Zaczynamy może od niej, to jest Freedom Makeup, paletka, którą Wam robiłam chat makeup. I to jest paletka moim zdaniem świetna, jeżeli chodzi o makijaż dzienny. Ja ją chciałam porównać chyba z Naked Basic, natomiast pisałyście mi, że nie ma w ogóle potrzeby kupować Naked Basic, ponieważ jest słaba jakościowo, raczej jej nie polecacie, macie różne paletki i rzadko po nią sięgacie, ponieważ ma po prostu słabo jakościowo napigmentowane cienie, a te się trzymają, słuchajcie, cały dzień. To są naprawdę produkty godne Waszej uwagi. Ta paletka kosztuje, słuchajcie, 12,50, także jest słodka, mała, fajnie się nadaje na wyjazdy. A jeżeli macie ochotę na więcej kolorów i lubicie właśnie takie maty, to świetnie Wam się sprawdzi Makeup Revolution Essential Matte i to jest właśnie paletka, która bardzo często jest przeze mnie wykorzystywana do makijaży dziennych, ponieważ jak widzicie ma fajną paletę brązów, ale też fajną paletę fioletowych cieni, także naprawdę tutaj możecie stworzyć zarówno dzienny makijaż, jak i właśnie przyciemnić, zrobić takie smoki właśnie tymi ciemnymi cieniami i ta paletka kosztuje równo 20 zł, także naprawdę jest to rewelacyjna paleta dzienna. Ja bym powiedziała szczerze, że jeżeli lubicie maty, to myślę, że ta paletka Wam starczy, nie ma po co sięgać po inne produkty, bo naprawdę tutaj macie bardzo dużo kolorów. Natomiast paletka, która ma jakby więcej kolorów satynowych, ale też matów, to jest Freedom Makeup. Kolejny raz sięgnęłam po tą paletkę w Chat Makeupie, to jest Pro 12 Secret Rose. I ta paletka również jest bardzo podobna, jeżeli chodzi o kolorystykę, tylko ma inne ułożenie, te cienie są jakby większe. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o właśnie, słuchajcie, tutaj mamy 12 gram, a tutaj mamy 14, także widzimy, że mamy tego produktu więcej, ale paletka jest przepiękna, ma takie piękne satynowe cienie, ma również maty, także stworzymy zarówno dzienny, jak i wieczorowy makijaż. Ja Wam robiłam ostatnio chat make-up tą paletką, także Wam to podlinkuję. Jest naprawdę godna Waszej uwagi, także no, te paletki są, słuchajcie, świetne za grosze dosłownie, bo poniżej 20 zł znajdziecie te produkty. Nasz makijaż nie obyłby się bez róży, także tutaj muszę Wam pokazać kilka kosmetyków z firmy Essence. To są bardzo tanie, praktyczne róże, moim zdaniem świetnie napigmentowane, bo wystarczy odrobina tego produktu, żeby pokryć policzek i ładnie stworzyć taki efekt satynowy. Ja mam właśnie dwa róże, tutaj mamy wykończenie bardziej takie właśnie połyskujące, to jest akurat Life's a Cherry 60, kolorek taki naprawdę bardzo ładny róż, bardzo ładnie też odświeżający nasz makijaż i taki bardziej matowy Berry Me Up 20, to jest już taki ciemniejszy troszeczkę róż, także musimy zawsze uważać w ogóle z pigmentacją tych produktów, bo naprawdę jest świetna moim zdaniem, naprawdę pigmentacja jest super. Właśnie dlatego też wyciągnęłam z mojej jakby szafy właśnie te róże z firmy Essence. Natomiast przechodząc do konturówek, tutaj mamy produkty z firmy Pierre Rene i to są konturówki, które kosztują chyba w granicach 16 zł, ale są po prostu na milion, na milion, trylion procent Wam po prostu polecam, ponieważ na te produkty można liczyć, są przede wszystkim trwałe, bardzo długo się utrzymują na naszej skórze, no i przede wszystkim pięknie wyglądają. Ja mam dzisiaj jedną z nich i pytałyście się o moją ulubioną, to jest Lipmatic 02, jest naprawdę bardzo uniwersalna, natomiast tutaj mamy Lipmatic 01, która jest bardziej różowa, idealnie się nadająca właśnie na lato. Natomiast jeżeli chodzi o pomadki, to tutaj mam pomadki z firmy Kobo. I one są długotrwałe, są bardzo kremowe, macie też test, podlinkuję Wam na dole tych pomadek. One mają taką formułę, że nie wysuszają Wam ust, bardzo ładnie kryją przede wszystkim, no i utrzymują się bardzo długo, także te pomadki kosztują w granicach 10 zł na promocji, 13-14 chyba w regularnej cenie, także warto polować. Bardzo często marka Kobo robi wyprzedaże. A kolejnymi pomadkami, które muszę Wam polecić, są to pomadki z firmy Golden Rose. One kosztują jedynie 10 zł, możecie zdobyć je teraz już na stronach internetowych, także jak robicie zamówienia, to można sobie je dodać w ogóle do swojego zamówienia dodatkowo. Mają fajną kremową konsystencję, bardzo ładnie kryją właśnie nasze usta. No i tutaj ostatnim produktem, który Wam chciałam polecić, to jest tusz do rzęs Extension Volume z firmy Eveline. On bardzo ładnie rozdziela rzęsy, to jest chyba jedyny tusz, po który sięgam tak często i mam mnóstwo tuszy, mam, słuchajcie, z różnych marek, natomiast potem sięgam najczęściej. Nawet chyba przebił Volume Celebrities również z firmy Eveline, także on kosztuje w granicach 12-14 zł, na promocji go kupuję w granicach chyba 7 zł, także często sobie robię zapas tego właśnie tuszu. Także w ogóle dajcie znać, jakie Wy macie ulubione produkty, jeżeli chodzi o takie tanie, do 20 zł. Jestem właśnie ciekawa Waszych opinii. Oczywiście polecam Wam też rozświetlacz z firmy Wibo, ten Diamond Illuminator, którego teraz ogólnie nie mam przy sobie, natomiast bardzo Wam polecam, ponieważ ładnie rozświetla. On kosztuje chyba w granicach 15 zł. Robiłam Wam też porównanie z Mary Luminizer, także też Wam podlinkuję na dole to porównanie. Także dajcie znać, co sądzicie o tym filmiku. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!